Dzień dobry moi drodzy, ja już wczoraj nic nie nagrywałam, bo pochłonęło mnie zapewne, domyśliliście się co. Ułożyłam te całe puzzle, ogólnie były bardzo łatwe, no bo to one są, wiecie, dzielone na takie różne plakaty z bajkami, więc nie było problemu.
A?
Co?
A, mówiłem właśnie, że są łatwe,
Że co? Ale drugie za to są trudne.
bo są literki i w ogóle tu i tego.
A właśnie te literki tu w koło to wcale takie łatwe nie były.
Bo co?
No, bo tak wiesz, w oczach się mieniło, <laughs> czy tak się, no nie wiem, zlewało.
Te inne prędzej puzzle to tak, ale te tutaj z literkami, gdzie zobacz, tu Dumbo na przykład, to
No. Ty wiesz co, ja je zaraz rozłożę i będziesz je układał, jak taki mądry jesteś.
ja nie mam czasu, jestem zajęty.
Czym?
Ja chodzę do pracy, siłownia, no, dobra.
Oho. Ja sobie pomału przyklejam nowe paznokcie. Na razie mam po 3 na każdej ręce.
Na stopie?
Na stopie nie. Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest poniedziałek, jesteśmy po weekendzie i ja jestem dzisiaj jakaś taka rozmemłana, rozmemlana czy rozmemłana? No wiecie, jakaś taka po prostu nie do życia od samego rana. Tak się rozleniwiłam <laughs> przez weekend, że to jest po prostu masakra. Zrobiliśmy sobie taki typowy, leniwy weekend w domu. Wczoraj to w ogóle nic nie nagrywałam. Chłopaki sobie znowu zamówili jakieś tam burgery, kebaby. Trzeci dzień z rzędu w sumie takie shitowe jedzenie, nie? Także super fajnie. Ja tego nie jadłam. No dobra, troszkę podjadłam Łukaszowi, ale tylko odrobinkę. I słuchajcie, dzisiaj naprawdę jakoś tak nie mogę się ogarnąć. Cały dzień wczoraj siedzieliśmy, leżeliśmy przed telewizorem. No taki naprawdę totalny chill out. Teraz już jest w ogóle po 11. Przed chwilą przyjechał do mnie kierowca z Uber Eats i przywiózł mi zakupy, bo okazało się zupełnie niespodziewanie, że jest dzisiaj ten cały Fresh Monday, czy jak to tam się nazywa, na Uber Eats. Jest to promocja minus 50% na warzywa i owoce. Także słuchajcie, zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Nakupowałam tego tyle, że starczy na nie wiem do kiedy. I oczywiście najlepsza z tego wszystkiego jest cena. Zapłaciłam 100 funtów i kilka pensów dosłownie. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie ile, 54 czy coś takiego, nieważne. I to jest cena już z przejazdem i jeszcze tam jest jakaś taka opłata, order fee, coś takiego. No jakaś tam opłata za serwis pewnie. I te opłaty wynosiły coś około 7 funtów. Ale słuchajcie, to się naprawdę bardzo opłaca. Jeżeli się kupuje taką dużą ilość warzyw i owoców, 50% taniej, to naprawdę polecam. Ja w ogóle dałam Wam znać na Instagramie, bo może ktoś będzie chciał sobie skorzystać. No a jak vloga obejrzycie, no to już wiecie, będzie dzień albo 2 dni po promocji. Dobra, ja sobie w ogóle tak, ogarnęłam sobie lodówkę.
O, zobaczcie, ogarnęłam sobie lodówkę. No lodówka to jest pusta <laughs> praktycznie, totalnie. W szufladach miałam, słuchajcie, jedynie seler, marchewkę, por i pietruszkę, nic więcej. I tutaj są te zakupy, zobaczcie, ile tego jest. No przecież to jest jakieś szaleństwo. Zaraz będę to sobie wszystko wyjmować tutaj na blat i będę Wam pokazywać po kolei. Najpierw może sobie schowam do spiżarni te napoje. To są takie małe wody do szkoły. Tutaj jest jakaś taka woda smakowa, czarna porzeczka. To jest, nie wiem, czy no coś takie, wiecie, a la squash pomarańczowy. To dzieciaki sobie będą brali do szkoły. Dzieciaki będą brały, a nie brali. I wzięłam też jakieś soczki. O, tutaj mam takie jabłkowe. I nie wiem, czy... Nie, pomarańczowych nie brałam. Pomarańczowe to wzięłam to. Dobra, idę napoje wrzucić gdzieś tam do spiżarni i zaraz wracam. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, to wyłożyłam tutaj część rzeczy. Nie wiem, może zaczniemy od lewej. Ja wiem, że zaszalałam, ale ja tak robię zawsze i na swoje wytłumaczenie to mam tylko to, że moje dzieci rzeczy typu pomidory, mandarynki, ogórki, groszek, to po prostu sobie jedzą jako taką przekąskę i całymi paczkami. Więc zawsze jak jest ta promocja, to ja po prostu kupuję dużo więcej. Pomidorki takie śliwkowe i takie zwykłe czereśniowe. 3 opakowania takich pomidorów. Wiecie, na przykład jak zrobię pomidory w śmietanie, no to taka duża ilość pójdzie, nie? Więc to wcale nie jest tak dużo. <laughs> Tłumaczę się tutaj. Tutaj mamy szczypiorek, jest też taka cebulka. O właśnie, winogrona, nie? No winogrona to też opakowanie Bartek czy Dawid zjadają na jednym posiedzeniu. W ogóle Dawid dzisiaj musiał zabrać do szkoły 4 rodzaje owoców i sobie kupił winogrona w dwóch kolorach, borówki i truskawki i prawie całe zjadł. Aż normalnie musiałam go opierniczyć, że przecież nie będzie miał do szkoły. No, także 4 opakowania zielonych i jedno czarnych. Wzięłam taką fasolkę do obiadu, taka będzie na jeden obiad. 3 opakowania takie będą na drugi obiad. Wiecie, takie rzeczy jak na przykład fasolka, jeżeli nie wykorzystam, to sobie zamrożę. Tutaj mam takie zwykłe pomidory, one są takie, wiecie, do sałatek najlepsze, albo ja też sobie lubię z nich sok wycisnąć. 3 papryki, szpinak, pietruszka, natka pietruszki, buraki. Wiecie co, jak było ciepło bardzo i ja wtedy nie nagrywałam, to robiłam taki pyszny chłodnik z buraczków. I no ja wiem, że pogoda na chłodnik to może nie jest za bardzo już teraz, ale w sumie powiem wam, że chyba bym zrobiła rodzince, bo to przecież jest bardzo zdrowe. Rzodkiewka. Wzięłam 6 opakowań takich śliwek. One są, powiem wam, że nie są dojrzałe.
Nie jest nic napisane, czy to są takie dojrzewają. Aha. No to są takie, które dojrzewają w domu. W misce z owocami dokładnie. Ale ja je wzięłam na, jak to się nazywa, kompot. Na kompot. Mam ochotę zrobić kompot śliwkowy. <laughs> Mandarynki, no też kosmiczna ilość, ale Bartek to potrafi 2 kilo na jednym posiedzeniu zjeść, <laughs> także nie oceniajcie mnie. 6 takich opakowań po pół kilo. Wzięłam też takie większe, klementynki chyba. I w ogóle, wiecie co, oni się tu troszkę pomylili, ale na moją korzyść. <laughs> Także mam zamiar siedzieć cicho, sorry. Imbir. Zamówiłam sobie jedno opakowanie pomarańczy, a dali mi 2. Ale to też pomarańcze przecież mogą bardzo długo leżeć. Banany i w ogóle wiecie co? No te banany powiem wam, że są przepiękne, są naprawdę duże. Te są takie mniejsze, a te są duże. Ja wam ostatnio wspominałam, że my z Łukaszem to ciągle się kłócimy o zakupy, bo Łukasz uważa, że jak coś jest droższe, to jest lepsze. I na przykład twierdzi, że banany w Aldi są beznadziejne, bo są małe. A ja mówię, dobra, ale są tańsze, możesz sobie kupić 2 paczki. <laughs> No, tak to jest z chłopami. I wzięłam też 6 awokado. No, niby jest napisane, że gotowe do jedzenia, ale powiem wam, że to jest twarde jak skała. Ale to dobrze. Bo ja jeszcze mam tutaj te awokado, które są totalnie niedojrzałe. Ale spokojnie, nic się nie zmarnuje. Nie, no one są twarde. To tam te, które mam w misce, wsadzę do lodówki, a te sobie wsadzę między jabłka. Wzięłam też bazylię i ona naprawdę pachnie przepięknie. Czuć z daleka. I wzięłam też natkę pietruszki. Ja w ogóle, wiecie co, lubię na parapecie mieć zioła postawione. Jakoś tak fajny taki klimat w kuchni robią. Sałaty, też takie duże. Taki miks sałat, przepysznie wygląda. 2 brokułki małe. No i też chciałam jedną sałatę, a zobaczcie, dali mi dwie. Jedna taka mała, druga taka duża. No dziwnie. 4 ogórki. Tutaj mamy taką rzeżuchę. I zobaczcie, tutaj mam 2 rodzaje groszku. Ten groszek jest taki płaski i to jest ten groszek, który uwielbiają moje dzieciaki, więc oni to sobie, wiecie, jedzą jak chipsy <laughs> chrupiące. Ja też róży praktycznie codziennie daję do szkoły taki groszek. A ten to jest taki, gdzie te kuleczki są takie większe. I on będzie dobry do jakiegoś stir fry. 4 cukinie. Małe ogóreczki też praktycznie codziennie daję róży do szkoły. I chciałam 2 opakowania tych Actimelków, bo też były w jakiejś w ogóle fajnej promocji. A wiecie, no 4 sztuki na trójkę dzieci to troszkę słabo, ale chyba była ostatnia, bo dali mi tylko jedną. Ale mam tam napisane w apce, że tylko jedną. Także na pewno za chwilę mi zwrócą za to kasę. Seler, por. I tutaj już te rzeczy to Wam pokażę Już to zaraz sobie tutaj ogarnę, <laughs> jak to kopa w ogóle. Bo tutaj przejść nie idzie, masakra. Mam 3 opakowania takich ziemniaków. Ja w ogóle chciałam wziąć 6 opakowań, ale mi wyskoczyło, że mogę tylko 3 wziąć. I 2 opakowania tych czerwonych. I wzięłam sobie ogórki kiszone. Ogórki kiszone kosztowały funt 85 i one są naprawdę bardzo smaczne, bardzo je lubię. Wyjątkowo chrupkie i rzeczywiście one nie są takie rozlazłe, takie rozmiękłe, tylko takie fajne, jędrne, chrupiące. No funt 85, no to taniej niż w polskim sklepie zazwyczaj. No i też wzięłam 2 opakowania cebuli, no bo cebula wiadomo może długo leżeć. Takiej żółtej zwykłej 2. 3 cebulki czerwone, jeszcze takie szalotki wzięłam fajne, malutkie. Słodkie podobno. No i też wzięłam jeszcze takie napoje dla dzieciaków. Takie bez cukru. Tutaj to jest smak owoców leśnych. Tutaj mamy mango i marakuja. A tutaj cytryna i limonka. Dobra, ogarniam i zaraz wrócę. Tutaj już jest resztka tych zakupów, ale no powiem Wam, że mam problem, <laughs> gdzie to upchnąć. Tutaj już całą miskę mandarynek przygotowałam dla Bartka, żeby sobie wziął do pokoju, jak wróci. Dobra, pokazuję. Ciemne pieczarki. Te pieczarki wzięłam, żeby zrobić je w occie, bo kiedyś widziałam taki przepis u Tomasza Strzelczyka. Tomasz Strzelczyk, oddasz fartucha, tak się nazywa jego kanał. I muszę sprawdzić, czy mam wszystkie składniki, ale wyglądały smacznie z tego, co pamiętam, także będę chciała zrobić. Tutaj mam takie większe pieczarki i też jedno opakowanie takich zwykłych. Dla Dawida bataty i jabłka. Zobaczcie, jakie piękne, wielkie jabłuszka. Śliczne są. I jeszcze też takie i takie, ogólnie 3 rodzaje. Sałata, z której zrobię tą taką surówkę coleslaw. No jest naprawdę przepyszna. Borówki, truskawki. Wzięłam taką jedną wędlinę dla Róży. Cześć, a ty co, usłyszałeś wędlina i przyszedłeś? Hej, Maksiul. Hejka. Tutaj mam paprykę, takie duże opakowanie 100 gramów. Kosztowało prawie tyle samo, co taki mały słoiczek. W tym słoiczku chyba było 45 gramów albo coś koło tego, także to się opłaca bardziej. Tym bardziej, że mi się bardzo szybko kończy papryka, bo no ja się nie boję przyprawiać i dużo przypraw u mnie schodzi. I marchewki, i to wszystko. A co zrobię z tym, to ja po prostu nie wiem. I zobaczcie, jestem w Aldi i tutaj jest nowość, kabanosy z kurczaka, z prosiaka.
I z serem. Wezmę do kurczaka.
It's always
Zobaczcie, kto tu <laughs> przyszedł po mnie. Róża, jak było w szkole?
I'm super.
A gdzie masz spineczki?
Power.
<laughs> Okej. To są dwa pytania, które zadaję codziennie, jak wraca ze szkoły. Jak było, a drugie, gdzie są spineczki?
To ja chciałam tylko dać
Mhm. Też chcesz zdjąć gumkę?
nie chcę.
Nie chcesz? Jeszcze podjedziemy do Lidla, nie?
Nie. Nie umiesz wyjść.
Po smalec gąbki i co? Jakieś pieczywo chcesz?
To smalec gąbki?
Smalec gąbki? Zobaczcie, jaki psiurek śmieszny.
No. Dawaj go. Cześć.
O! No to było bardzo mądre.
No.
<laughs>
No common sense when you're crying on the floor. You act like a baby, grinning on the floor. I hate to say your demons aren't real, and you're not crazy, or maybe just a bit, but you don't even care now. Talking to me like I didn't hear no more. Shining like my heart is made of steel no more. Now I know the difference between you and I, you and I.
Co tu jest? No, chipsów halloweenowych to jeszcze nie widziałam. W końcu jedziemy do domu.
No tak, bo Róża już mówi, że ona musi do domu, musi w Roblox.
<laughs> Jasne.
No tak powiedziała.
Jak pojedziemy na szkoły, to podam Robux.
Aha.
No tak, po szkole możesz chwilkę pograć, to jest prawda.
Róża myśli, że gra w Roblox.
Co?
Mówię, że ona myśli, że gra w Roblox.
Nie. Aha, na swoim a nie, nie rozumiem.
Potem ci powiem, głosujesz. Co my tu mamy, moi drodzy? Mamy pizzę, dwie takie najzwyklejsze. Chłopcy takie lubią sobie czasami zjeść.
To najzwyklejsze to najlepsze.
Makaron. No tak, przecież ja kupowałam takie droższe, to Bartek poprosił, żebym kupowała te najtańsze.
Bo masz takie coś tylko. No przecież ty sobie możesz coś swojego dodać w ogóle i...
No ale oni wolą takie.
No ale mówię, aha.
Soczek. Zobaczyć? No takie.
Ale to i tak by ten...
Jogurty.
Ta jest lepsza.
To moja pizza?
Nie, taka domowa jest.
No, ale teraz nie będę na razie robić.
Bo
Znaczy nie planuję.
co?
Bo co? <laughs> Zarobiona jestem, puzzle mam do ułożenia. Orzeszki, nerkowce, mąka. O, Dawid, zobacz, co ci wzięłam. Twoje ulubione. Brzoskwinie. Wzięłam też skrzydełka wieprzowe, oczywiście.
Wieprzowe? No to jest moje ulubione.
Żel dla chłopaków, taką czekoladę do robienia babeczek. Znaczy niekoniecznie do babeczek, ale akurat tak, bagieteczka. Oregano, kiełbasa mazurska, orzeszki, jogurty,
Gdzie masz buzi?
płyn do prania.
Aha, precelki.
No i widzisz, Łukasz, i nawet 200 funtów nie wydałam, a jest lodówka pełna.
A tato?
Tak? I co z tego?
No. No co z tego? No 200 funtów, a nie 400 na tydzień na jedzenie. Wzięłam taką sycylijską, nie, czekajcie, inspirowana Włochami, sycylijską szynkę. Co jest, dziewuj, zmęczyła, stęskniłaś się? Mój duperelek kochany. <laughs>
A dlaczego pokażę sobie?
No ona się mnie ten. Ona się mnie dzisiaj pytała, czemu nie ten.
Dlaczego pokażę letejki?
Czemu ja nie przyszłam?
Czemu mama nie przyszła, bo ja ją prowadziłem, ja ją
Dlaczego jest
O,
odbierałem.
letejki?
no. No bo tu jest pokazany czas, jak się nagrywa.
Tak i...
I co, jesz precelka? Hmm? Co się dzieje? <laughs> Co się dzieje? Tutaj mam szynkę serrano, ale ona, wiecie co, ona była tam, gdzie kabanosy, gdzie... No, te takie, wiecie, kiełbasy, ale nie w lodówce. Podróby mlecznych kanapek, gąbki, takie mleko czekoladowe. Tutaj mamy kiełbasę z kurczaka. Jeszcze wzięłam coś takiego, barbecue chicken breast slices, czyli taka jakby, nie wiem, no wędlina jakaś, ale to jest pierś kurczaka. I tutaj jest chyba sos barbecue. No to w sumie z myślą o tobie, Dawid, wzięłam, bo ty lubisz sosy barbecue. Tutaj mamy twarożek jeden, śmietana, taka pasta kanapkowa z sera i cebuli, lody.
Ja patrzę.
Dawid, schowaj proszę te lody od razu do zamrażalnika. Passata. Kupiłam też, to był taki zestaw, chyba 4 sztuki tuńczyka, ale widzę, że mi się to tutaj rozpadło. No, trzeci i czwarty. I wiecie co? Kupiłam raz jeden, tak na spróbowanie, te antyperspiranty Lacura i powiem wam, że są naprawdę bardzo dobre.
Daj mi loda.
I teraz kupiłam drugi. Oczywiście Łukasz nic nie wie, że on kosztuje tylko funta, chyba funt 9 pensów, coś takiego, są bardzo tanie. Nie widziałam jeszcze tak tanich antyperspirantów, szczerze mówiąc. On oczywiście nic nie wie, że one są takie tanie, bo pewnie by mówił, że są niefajne. <laughs> <clears throat> Im mniej wie, tym lepiej, nie mówcie mu. Tutaj mam brzoskwinie jeszcze jedna. Pomidory w puszce. Tutaj mam masło i zobaczcie, znalazłam paragon. I rzeczywiście dezodorant funt 9. To jest mega tanio. Dobra, wzięłam też jakieś takie przekąski, żeby były, bo Łukasz jest ciągle głodny i ciągle mi narzeka i chłopaki też co coś kupię, to wszystko wyjedzą. Więc tutaj mam takie krakersy z solą. Wzięłam też jakieś batoniki. Wzięłam chłopakom chipsy. Różne wzięłam chipsy, ale cicho. Szampon. Tutaj nawet jest napisane I'm new. I ciekawe, czy będą takie dobre jak z Lidla. Bo powiem wam, że jeżeli chodzi o kabanosy, to mi najbardziej smakują kabanosy z Lidla. I co? Suszone pomidory, golarki, takie paluszki serowe, sos sojowy i jeszcze jeden twarożek. A, i teraz tak policzyłam, że zapłaciłam w sumie jakieś 180, tak? 175 funtów dzisiaj wydałam na jedzenie. Mega mało.
Nie, tata.
To nie jest Kazik, tylko to jest Rysiu z klanu.
No ten tak.
No.
No to co?
No nabijam się.
Don't even care now. Talking to me like I didn't hear no more. Shawty like my heart is made of steel no more. Now I know the difference between you and I. You and I. Someone else could tell that something's wrong from the silence.